Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzeciego. Oczywiście dodatek Krew i Wino. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, jeśli te zadanie nie będzie długie, wybierzemy się, już wam pokazuję w jakie miejsce, ponieważ... Ojej, gdzie to jest teraz? Gdzież to może być? Gdzieś tutaj bodajże, w tych okolicach. Jeszcze sprawdzę. Gdzieś tutaj w jakimś takim fajnym miejscu jest zadanie. Chyba to jest tam właśnie, gdzie wam pokazałem na początku. Chyba gdzieś tutaj. Nieważne, słuchajcie. Udamy się tam i wykonamy zadanie, które poleciło samo CD Projekt. Znaczy nie tyle CD Projekt, co... No wiecie, nagrałem poprzednie odcinki, bo wiecie, że ja nagrywam hurtowo. Mówię, a będę nagrywał, to niech się wysyłają, tak? I wszedłem od razu sobie na Facebooka sprawdzić i właśnie Wiedźmin, bo tak to się nazywa na Facebooku ich strona, dodali dwa zdjęcia z mapką oraz z miejscem i proszą, aby wykonać tego questa. Jutro będzie niespodzianka. Zanim wy to obejrzycie, no to ta niespodzianka już trochę po tym świecie będzie podróżowała, ponieważ ja to nagrywam w czwartek 9 czerwca, ale jeśli będę miał na tyle dużo odcinków, że będę mógł dwa dziennie udostępniać, to szybciej go zobaczycie. Tak więc cóż, mam nadzieję, że nie będziecie nigdzie oglądać tego, co tam będzie. Ja sam nie wiem, co tam jest. Niemniej jednak lecimy sobie do tej winnicy. Chyba tędy, ponieważ mieliśmy tu dotrzeć. Okej, chyba do środka, co? A może nawet nie.
<clears throat> Nie bez kozery chciałem oddać Belgaard w ręce osoby zaradnej. Tak się składa, że od śmierci poprzednich właścicieli winnica mocno podupadła. Doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolicy. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra.
Zdaje się, że znowu będę miał co robić.
Jeśli tylko się zgodzisz, chętnie przyjmiemy twoją pomoc.
Dobra, nieważne.
W zasadzie to już się zgodziłem.
Och, kamień z serca. Zapewniam cię, że nagroda na pewno cię nie minie.
Biorę się do roboty.
No słuchajcie, 5 różnych miejsc. Ciekawe. Bardzo ciekawe. O, dostałem pieniądze w końcu. Dobra, płotka, chodź.
Wujcio mówi, że jak będę niegrzeczny, to mnie odda Wiedźminom.
Żeby się tak do roboty garnęli, jak do tańca.
No, słuchajcie, sypnęło kaską. Dostaliśmy 700 i 800. To już jest jakiś pieniądz, co nie? Kurczę, ale tu gęsto, nic nie widać. Dobra, jakaś ścieżka, która no nie za bardzo gdzieś prowadzi. Chociaż może się uda jakoś. Słuchajcie, to jest cały czas teren jednej winnicy. Czujecie to? Jaki to jest rozległy teren? Masakra. Co jest? Uuu, halo. I co, utknęliśmy płota? A, dałaś sobie radę, dzięki ci. Co my tu mamy? Okej. Jest Quen. Tu mamy całe gniazdo. O, ty mendo jedna. Kurczę, no. Dobra, przynajmniej nas nie trafił. Kurczę. Wkurza mnie to, że oni się pojawiają z przodu i z tyłu, co nie? Dobra, ciebie już nie ma. Został tylko twój kolega. Znowu nam się miecz psuje. Kurczę, myślałem, że go sieknę jeszcze. Geralt w drugą stronę. No dobra. Rzucaj bombę. Nie ma ich. Dziękuję. No dobra. Kolejne 400 metrów. Zobaczcie, 400 w jedną, 400 w drugą. To nie jest płotka. Halo. No co ty, płotka?
Rusz się!
Za sarenką gonisz? Ja rozumiem, pies, wilk, ale koń?
Okej. To was tutaj zostawię w spokoju, żyjcie sobie. Nie będziemy im zawadzać. Co ciekawe, nie mam zaznaczone na miejsca docelowego na mapie, tylko, że tak powiem, kuleczki się pokazały. Gdzieś nas to prowadzi. Okej, chyba na te pole. Coś tu lata. Lipowe pole. Dzień dobry. O, szluzy.
I co, paskudo?
Tego się nie spodziewałem. A, nie będzie z nim raczej problemu. Zobaczcie, jak go mielimy. Chodź tu. Jeszcze pawie tutaj jakieś są. Dobra. Umarło mu się. I bardzo dobrze. Nie ma takiego bicia. O, jeszcze to było opuszczone miejsce. Zapomniałem. To jeszcze je tutaj zasiedlimy. No, Geralt, medytuj szybciej. Nie mamy całego dnia przecież. Okej. Pomedytowane. To teraz wracaj do pracy. Gdzie ty jesteś? Usiadł na polu, co nie?
Płacą, to robię. Proste.
A teraz jest gdzieś... Bóg wie gdzie. No, warto było tutaj zajść. Dobra, lecimy dalej. 600 metrów, wow. Kurczę, naprawdę dużo odległości, ale przyznacie szczerze, że pokonujemy je dosyć sprawnie. Płotka dosyć szybko jeździ, tak więc nie ma tu problemu. Zjemy sobie jeszcze pierożka. Czemu nie? Nikt nam tego nie zabroni. Okej, fajnie, że pokazuje nam drogę też na skróty.
Chodź.
I zobaczcie, tu już byliśmy w tej okolicy. Co jak co. Okej, witam, dzień dobry.
Mnie się tam podoba pomysł hrabiego Monnier.
A ja nie wiem, co to za pomysł i nie wiem, czy jest głupi.
A kogo tam obchodzi nasza bida?
Okej. Już niedaleko, 150 metrów. Zapewne jeszcze będą kwiaty jakieś do ubicia, bo zawsze są. Tak mi się wydaje. Ewentualnie jeszcze raz te Skolo Moro Polo Polo. I tyle w temacie. O, rozbójnicy? Nie.
Z Polo Molo Polo, jak my to ich nazywamy. Ajajaj, myślałem, że zdążę jeszcze go pacnąć. Ciekawie atakują. W tym samym miejscu się pojawili. No chodź. Okej, przeniósł, ciekawe. Przeniósł się, ale... Patrzcie! I schował się. To ci ciekawostka. No i oczywiście ukryty skarb. A może i nie? Myślałem, że będzie jakiś. O, słuchajcie. Już wszystko, nic tu więcej nie ma. Skrzynia jeszcze, no tak, najważniejsze. No i dobra, 400 metrów ostatnie. Płotka, chodź, ale żeś uciekła daleko. No to jazda. Ostatnia prosta, tak naprawdę. Tak mi się wydaje, że ostatnia prosta. No co oni jeszcze mogą nam zlecić za zadania? No nie mam pojęcia. Ale rudera.
A mój brat dał mi miecz, nazwałam go Szpila.
Super. Fajne <laughs> takie nawiązanie troszkę moim zdaniem do gry o Tron. Pierwszych takich odcinków gry o Tron. Gdzie w sumie to nie jest spoiler jak dla mnie, gdzie Jon Snow dał swojej siostrze właśnie miecz. O, cóż to za ruiny tutaj są. Proszę, proszę. Rozbójniki. My sobie tutaj dotrzemy prędzej czy później. Na razie my ich zostawimy. Mam ważniejsze rzeczy na głowie. Ludzie w opałach. Spoko. Młynek.
Ale jesteś paskudny.
Mówisz, Geralt, no w sumie brzydcy oni są. Ja cię nie uratuję, ja ich po prostu zabiję.
On rzuca za kurwa mać!
Żadnych zaklęć.
Panie, ratuj!
Dobra. Już jesteś wolny.
Kim jesteś? Powiedz mi, przyjacielu.
Dzięki ci, panie. Gdyby nie ty. Wiecie, z tymi grasantami to nie ma żartów. Mogę wykuć dla ciebie nowe żelastwo. No, co tylko chcesz, ale najpierw musimy wrócić do mojego warsztatu w Belgardzie.
To wróćmy i tak muszę tam wrócić.
Chodźmy, nie ma co tracić czasu.
Co prawda od ciebie nic nie chcę, może sprzedam ci jakieś tam pierdoły typu miecze, zbrojki i tak dalej, ale no raczej nie jest on nam w stanie zaoferować nic, co by nas interesowało.
Jeszcze raz, dzięki za ratunek. Chcesz obejrzeć moje towary?
No poka mnie, co tam masz.
Pokaż, co tam masz.
Raczej nie masz nic ciekawego, ale zobaczmy. No ma większe kamienie, okej. Ma w sumie rzeczy, które byśmy potrzebowali do naszych mikstur, ale nie o to chodzi. To sobie sprzedamy, bo mi się ten miecz nie podoba po prostu. To sprzedamy, to też. Szkoda, że ten jest gorszy tego, co aktualnie mamy. Co jest? Nie masz pieniędzy, koleś, serio. To jeszcze sprzedamy. Wybielacze. No lipa straszna. Biedak jesteś.
Do zobaczenia.
No i dobra. Słuchajcie, wracamy do Matyldy oraz Liama. Dobry.
Uporałem się z problemami Belgardu. Winnica znowu może działać tak, jak wcześniej.
Doskonale. A zatem, tym razem już oficjalnie, na mocy danego mi urzędu, przekazuję państwu prawa do winnicy Belgaard. Ufam, że będą państwo nią dobrze zarządzać.
Wspaniale! Ach, już czuję zapach dojrzewających w słońcu winogron.
Nie zapomnimy tego, co dla nas zrobiłeś. Proszę, oto nagroda.
Ale to nie wszystko. Odwiedź nas za jakiś czas. Będziemy mieli dla ciebie niespodziankę.
Nie omieszkam. Bywajcie.
No słuchajcie, 900 koron to nie jest mało.
No i widoki też macie tutaj.
Psia krew, ale mnie plecy bolą.
Niczego sobie. 3 dni i możemy do nich wrócić. Spoko. Czy mamy jakieś... Tak, wróćmy do Corvo Bianco. Odnowimy sobie naszą chałupę.
Srał goły na rogu stodoły.
Dni mijają, roboty nie ubywa.
No niestety.
Jedziemy!
Dobra, słuchajcie. Pojedziemy sobie. Troszkę czasu nam zleci. Wiem, że to jest taki, ale taki fest zapychacz do odcinków, że ja sobie jadę, opowiadam bzdety.
Będę miała siostrzyczkę, będę miała.
Na lewo, Geralt. Ale no cóż, no takie mamy życie, no. Dlatego pozostałem małym youtuberem.
Daj miedziaka.
Nie dam ci miedziaka, bo nie mam miedziaka. Mam tylko floreny i oreny. I co ty na to? No, dawaj, Geralt, wyjedź z tej wsi. Musimy cwałem lecieć, a nie galopkiem. Galopek jest dla leszczy. No cóż, no, podoba mi się tutaj, nazwijmy to fizyka wody, tak? Dobra, jest cwał, lecimy. W takim razie. W sumie dużo nam nie zostało do przelecenia, że tak powiem. 170 metrów. Zobaczcie, gadałem od rzeczy, ile weszło i nagle się okazuje, że jesteśmy na miejscu.
Jak chłop baby nie bije, to babie wątrobę.
No dobra. Płotko moja ty.
Dni mijają, roboty nie ubywa.
Możemy sobie w takim razie podejść tutaj.
Kosz na grona cięższy niż te twoje miecze.
Użyć tego, użyć tego. A co? Wolno nam. W końcu to jest nasze. Coś jeszcze tutaj mamy. Cóż tutaj jest? Nie w tym pomieszczeniu, w tym. Możemy sobie wszystko przelecieć. Dostaliśmy premię do doświadczenia. Dobra, słuchajcie, remont. Gdzie jest nasz... Tu jest majordomus.
Jak idą prace renowacyjne?
Wspaniale! Wyposażenie, które ostatnio jaśnie pan polecił mi zamówić, już dojechało.
No to czas na remoncik.
Zaczyna mi się tu naprawdę podobać. Może kontynuowalibyśmy remonty. Co o tym sądzisz, Barnabo Bazyli?
Naturalnie. Tym razem zajmiemy się domem czy podwórzem?
No oczywiście dom, bo na dworze już nic nie ma.
Myślałem, żeby tu trochę odmalować. Może odnowić ściany z zewnątrz.
Za pozwoleniem, a może po prostu generalny remont. Raz kierowałem takimi pracami w letniej posiadłości admirała Rompali. Efekty były wprost zadziwiające. Nie dość, że rezydencja niezwykle zyskała na wyglądzie, to jeszcze udało się wygospodarować miejsce, by wyeksponować broń i pancerze, których admirał był miłośnikiem.
No to jedziemy z koksem.
Zdaję się na ciebie. Przeprowadź generalny remont.
Natychmiast biorę się do dzieła. W ciągu doby sprowadzę tu ekipę, która remontowała rezydencję admirała. To najlepsi specjaliści w okolicy. Myślę, że nie zabawią tu zbyt długo. Są bardzo sprawni w tym, co robią. Obstawiam, że już 2 dni później jaśnie pan będzie mógł się cieszyć piękną, odnowioną rezydencją.
No to fajnie.
Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze?
Nie dziękuję, Barnabo Bazyli.
To na razie wszystko. Dziękuję.
No słuchajcie. Nie pozostało nam nic, jak poczekać. Ale chyba nie będziemy czekać tutaj, co nie?
Wiedźmin to by się tu przydał na
Czy mamy jakieś jeszcze zadanie? O proszę. Dowiedliśmy czegoś. Współczucia. To prawdopodobnie było, jeśli chodzi o córkę tego kolesia, któremu tam pomagaliśmy zdjęcia porobić. No i jeszcze odpowiedni moment na mądrość. To może być ciekawe. Rycerz do wynajęcia nie chcemy. Tutaj musimy poczekać. Corvo Bianco musimy poczekać. Więcej niż mistrz. Okej. O, słuchajcie. Czyli ja tu miałem zadanie, do którego trafiłem przypadkiem, jeśli chodzi o te arcymistrzowskie schematy. Oczywiście mamy je w poszukiwaniach, tak? Zlecenia wiedźmińskie też mamy takie nie bardzo dla nas. Chodźmy w takim razie porozmawiać z Regisem. Czy nie? A to jest pytanie. Nie, słuchajcie, dzisiaj już nie porozmawiamy z Regisem. A żegnam was przy tej starej ruderze, ale w następnym odcinku już zobaczymy się z Regisem. Porobiłem trochę zadania głównego, potem znowu poboczne. Wiecie jak jest. No nic, dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, piona.